Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam do obejrzenia tego materiału.
Get out of the car, put your hands in the air. Step out of the vehicle immediately, or we will open fire.
That's what I got for getting comfortable. I was so busy tying up loose ends for my employers, I didn't realize the only one left was me.
Last chance. Get out of the car now.
Assholes set me up good. The dope in the trunk got me fifteen years. Guess they couldn't find anybody with the balls to try to do me in. Dumb bastards. They got no idea what's coming.
Jak mogliście zobaczyć, tak Jimmy właśnie został zdradzony. Będziemy teraz musieli się zemścić. Będzie to koniec mojej przygody z Mafią dwa. Zapraszam do yy, oglądania następnych filmów. Będę chciał zagrać albo w Mafia jeden Remake lub Mafia trzy, jeszcze zobaczę. Może być naprawdę ciekawie. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama Kubus Mistrzu, na mojego Facebooka oraz do subskrypcji tego kanału. Pozdrawiam, cześć.